Witaj, drogi widzu. Mam w życiu czasami tak, że przez kilka dni z rzędu nie czuję za bardzo bliskości, działania ani obecności Boga, a szatan non-stop wmawia mi wtedy, że Boga nie ma. Gdy rok temu też miałam takie dni, Pan Bóg zadbał o to, abym nie męczyła się przez to zbyt długo. Przypomnienie tego, że jednak jest, pojawiło się w samym centrum Krakowa. Czekałam wtedy na tramwaj na przystanku przy Teatrze Bagatela. I przechodził tamtędy akurat niespodziewanie ksiądz Wojciech Węgrzyniak. Ksiądz, którego bardzo cenię i którego od lat na żywo i w internecie słucham. Szedł po cywilu. Ubrany był w zielony podkoszulek. Chodząca nadzieja dla kogoś, kto ma akurat duchowo pod górkę. Zieleń jego t-shirtu od razu bowiem skojarzyła mi się właśnie z tą przewspaniałą boską cnotą. Uśmiechnęłam się szeroko na widok księdza Węgrzyniaka. I jak tu nie wierzyć w istnienie Boga, kiedy przysyła mi pod nos jednego ze swoich najlepszych ambasadorów w Krakowie, pomyślałam, a moje serce zalała wtedy błyskawicznie ogromna fala ulgi, ciepła, pokoju i radości. Moja dusza w mig zaczęła odżywać, a świat wokół mnie znowu zaczął wydawać się zachwycająco piękny. Przysyłaj mi, Panie, częściej swoich